Dlaczego oczekiwanie na Jego rychły powrót jest ważne dla uświęcenia? Tematem dzisiejszym jest paruzja, czuwanie. Dlaczego oczekiwanie na powrót Chrystusa ma zasadnicze znaczenie dla naszego chrześcijańskiego doświadczenia? siedemnastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku generał Douglas MacArthur opuścił Filipiny, ponieważ wyspy zostały opanowane przez siły wroga. Odchodząc, przysiągł: wrócę. Dwa i pół roku później, dwudziestego października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, generał MacArthur wygłosił słynne przemówienie I have returned. Wróciłem. Na wyspie Leyte na Filipinach. Jest to jedna z najbardziej pamiętnych wypowiedzi z czasów drugiej wojny światowej. Przez trzydzieści jeden miesięcy mieszkańcy Filipin czekali na jego rychły powrót. Znosili wiele trudności, ponieważ wiedzieli, że MacArthur dotrzyma obietnicy, powróci i ich uwolni. Bill Fiss nazywa przykazanie Pana Jezusa Chrystusa, by oczekiwać Jego rychłego powrotu, jak to widzimy w Mateusza dwadzieścia cztery, czterdzieści dwa do czterdzieści cztery, zapomnianym przykazaniem. W istocie w Biblii mielibyśmy nie sześćset trzynaście przykazań, a sześćset piętnaście przykazań, z czego właśnie sześćset piętnastym przykazaniem byłoby oczekuj przyjścia Pana Jezusa. Ma rację. Większość ewangelikalnych i ewangelicznych chrześcijan nie wierzy w pochwycenie i rychły powrót Chrystusa, Jezusa Pana. Wielu nawet wyśmiewa pomysł, że Jezus Chrystus przyjdzie nas uratować i zabrać przed uciskiem. Uważają, że nie powinniśmy oczekiwać Jego rychłego powrotu. Uważają to za wymówkę. Według tych chrześcijańskich szyderców powinniśmy zająć się tym, by wola Boża wypełniała się na ziemi coraz bardziej z każdym mijającym dniem. Pan Jezus Chrystus powiedział: czuwajcie więc, ponieważ nie wiecie, o której godzinie przyjdzie wasz Pan. A to wiedzcie, że gdyby wiedział gospodarz, o której straży ma przyjść złodziej, czuwałby i nie dałby podkopać swojego domu. Dlatego i wy bądźcie gotowi, bo Syn Człowieczy przyjdzie w chwili, w której się nie spodziewacie. Mateusza dwadzieścia cztery, czterdzieści dwa do czterdzieści cztery. Zwróćmy uwagę na powtórzenie słowa przyjście, które po grecku brzmi paruzja. Zauważmy też, że Pan Jezus Chrystus dwukrotnie wzywa nas, abyśmy czuwali aż do Jego powrotu. Pan Jezus Chrystus mówił o zabraniu wszystkich wierzących do nieba, czyli o pochwyceniu, które mogło nastąpić w dowolnym wieku, w dowolnym pokoleniu i w-, może nastąpić w dowolnym momencie dzisiaj. Pan Jezus Chrystus nie tylko nakazał nam czuwać, ale także wyjaśnił, dlaczego jest to kluczowe dla naszego uświęcenia. Natychmiast po wezwaniu nas do czujności podał trzy przypowieści o sprawiedliwym i niesprawiedliwym słudze, co czytamy w Mateusza dwadzieścia cztery, czterdzieści pięć do pięćdziesiąt jeden, o dziesięciu pannach, co czytamy w Mateusza dwadzieścia pięć, jeden, trzynaście i o talentach, co czytamy w Mateusza dwadzieścia pięć, od czternaście do trzydzieści. Wszystkie trzy przypowieści dotyczą panowania z Chrystusem i innych wiecznych nagród. Oczekiwanie na Jego rychły powrót jest kluczowe dla uświęcenia, ponieważ odpowiedzialność jest niezbędna do świętego życia. Apostołowie również mówili, że czuwanie, oczekiwanie na rychły powrót Chrystusa Jezusa Pana jest kluczowe dla uświęcenia. Apostołowie również mówili, że czuwanie i oczekiwanie na rychły powrót Chrystusa Jezusa Pana są kluczowe dla uświęcenia. Paweł apostoł używa tego samego słowa, czuwać, w pierwszym Tesaloniczan pięć, wersety sześć i dziesięć. W odniesieniu do rychłego powrotu Chrystusa Jezusa apostoł Paweł powiązał czujność w oczekiwaniu na Syna z niebios z wiecznymi nagrodami w drugim Tymoteusza cztery osiem. W końcu czeka na mnie wieniec sprawiedliwości, który mi odda w ów dzień Pan, sędzia sprawiedliwy, a nie tylko mnie, lecz i wszystkim, którzy umiłowali Jego przyjście. Tylko ci, którzy czuwają, oczekując na Jego przyjście, umiłują Jego pojawienie się. Piotr, apostoł, użył tego samego słowa czuwać w odniesieniu do powrotu Chrystusa w pierwszym Piotra cztery siedem. Zbliżył się koniec wszystkiego, bądźcie więc roztropni i czujni, abyście mogli się modlić. Nasze modlitwy powinny być modlitwami czujnymi i roztropnymi w powiązaniu z oczekiwaniem na koniec wszystkiego.
W drugim Piotra, trzeci rozdział, dziesiąty do dwunastego wersetu, Piotr apostoł mówi o Dniu Pańskim, który nadchodzi jak złodziej w nocy. Tego samego obrazu użył Pan Jezus Chrystus w Ewangelii Mateusza dwadzieścia cztery. Werset przewodni pierwszego Jana dwa dwadzieścia osiem podkreśla potrzebę czuwania i oczekiwania na rychłe przyjście Chrystusa Jezusa Pana. A teraz, dzieci, pozostańcie w Nim, abyśmy, gdy się ukaże, mieli ufność i nie byli zawstydzeni przed Nim w czasie Jego przyjścia. Oczekiwanie na rychły powrót Chrystusa jest kluczem do uświęcenia, do wiary w Chrystusa Jezusa i pewnego bezwarunkowo nieodwołalnego, nieutracalnego zbawienia doszedłem podczas tak zwanej rewolucji Jezusa. Wiara w pochwycenie i rychły powrót Chrystusa celem zabrania wszystkich świętych przed uciskiem była kluczową częścią nauczania w czasie tak zwanej rewolucji Jezusa. Powszechnym powiedzeniem było wtedy: wszystko spłonie. Wiedzieliśmy, że skarb na ziemi jest ulotny. Piosenka Come Jesus Come, Przyjdź Jezu, przyjdź, autorstwa Stevena McWrithera oddaje znaczenie oczekiwania na Jego rychłe przyjście. Przyjdź Jezu, czekaliśmy tak długo, dzień, w którym powrócisz, by uleczyć każdą ranę i naprawić każde zło. Potrzebujemy Cię właśnie teraz, przyjdź i odwróć to. W głębi duszy wiem, że ten świat nie jest domem. Przyjdź Jezu, przyjdź. Przyjdź Jezu, przyjdź. Pan Jezus powiedział nam, na czym powinniśmy się skupić do czasu Jego powtórnego przyjścia. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, o której godzinie Pan wasz przyjdzie. Miej łaskę w centrum uwagi i dziel się łaską z innymi. Chciałbym Cię zachęcić do zamówienia u mnie bezpłatnych kalendarzy, które mają taką postać. Z przodu mają przewodnie wersety na temat radości. Kto narzeka? Wiemy bowiem, że całe stworzenie wespół wzdycha i wespół boleje aż dotąd, gdyż wszyscy zgrzeszyli. Zapłatą za grzech jest śmierć, lecz darem łaski Bożej jest życie wieczne w Chrystusie Jezusie Panu naszym. Krew Jezusa Chrystusa, Syna Jego, oczyszcza nas od każdego grzechu. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam ukojenie. To wam powiedziałem, aby radość moja była w was i aby moja radość żyła w was i radość wasza była pełna.
Z kolei z drugiej strony jest oczywiście kalendarzyk na dwa tysiące dwudziesty piąty rok z wersetem Jana trzy szesnaście. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy wierzący mu nie zginął, ale miał życie wieczne. Ewangelia według Jana trzy szesnaście. Na dole jest reklama naszego kanału. Czego uczy mnie Biblia? youtube kropka com łamane na chrześcijanie i naszej strony internetowej chrześcijanie kropka info i e-mail do kontaktu o b b małpa onet kropka p l oraz S M S siedem trzy dziewięć zero osiem dziewięć zero osiem osiem. Jeśli chcesz do rozdawania takie kalendarzyki, to właśnie na ten numer siedem trzy dziewięć zero osiem dziewięć zero osiem osiem wyślij swój adres i ile chcesz takich kalendarzy. Także jest taki kalendarz comiesięczny. Jak widzisz, tu jest werset, jeśli chodzi o lipiec. Albowiem łaską jesteście zbawieni przez wiarę i to nie z was, Boży to dar, nie z uczynków, aby się ktoś nie chlubił. Efezjan dwa, osiem, dziewięć. Tutaj mamy styczeń na dwa tysiące dwudziesty piąty. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy wierzący mu nie zginął, ale miał życie wieczne. Jana trzy szesnaście. Jeśli chodzi o luty, to mamy tutaj taki werset. W tym objawiła się miłość Boga do nas, iż Syna swego jednorodzonego posłał Bóg na świat, abyśmy przezeń żyli. Pierwszy list Jana cztery dziewięć. Jeśli chodzi o marzec, to mamy taki obrazek. Jeden jest Bóg, jeden też pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek Chrystus Jezus. Pierwszy do Tymoteusza dwa pięć. Jeśli chodzi o kwiecień, to mamy taki. Chrystus raz za grzechy cierpiał, sprawiedliwy za niesprawiedliwych, aby nas przywieść do Boga. Pierwszy list Piotra trzy osiemnaście. Także mamy, jeśli chodzi o kolejny miesiąc, czyli maj, taki obrazek z takim wersetem. Chrystus grzechy nasze sam wziął na siebie w ciele Jego na drzewie. Pierwszy list Piotra dwa dwadzieścia cztery. Oraz mamy czerwiec, Wy, którzy nie wiecie, co jutro będzie, bo czymże jest życie wasze? Parą jesteście, która ukazuje się na krótko, a potem znika. List Jakuba cztery czternaście. Lipiec już czytałem. Tak, to teraz sierpień. Wygląda tak. Krew Jezusa Chrystusa, Syna Jego, oczyszcza nas od każdego grzechu. Pierwszy list Jana jeden siedem. Sierpień. Potem mamy wrzesień dwa tysiące dwudziestego piątego, czyli dokładnie za rok. Chrystus umarł za grzechy nasze według Pism, został pogrzebany i dnia trzeciego został z martwych wzbudzony według Pism. Pierwszy list do Koryntian piętnaście, trzy, cztery. I także mamy październik. Oto teraz czas łaski, oto teraz dzień zbawienia. Drugi Koryntian sześć, dwa. I mamy listopad. Uwierz w Pana Jezusa Chrystusa, a będziesz zbawiony. Dzieje apostolskie szesnaście, trzydzieści jeden. I grudzień. Jak ujdziemy cało, jeśli zlekceważymy tak wielkie zbawienie? List do Hebrajczyków dwa trzy. Więc jeśli masz życzenie zaopatrzyć się w takie kalendarze, żeby móc rozdać ludziom, których masz w swojej okolicy, to wyślij mi na siedem trzy dziewięć zero osiem dziewięć zero osiem osiem S M S a z Twoim adresem i informacją. Proszę o kalendarze. Niech Bóg Ci błogosławi. Miej łaskę w centrum uwagi.